Dzisiaj z nami jest Tomasz Łuczkowski, wiceprezes Tomaszowskiego Centrum Sportu. Witam serdecznie, panie wiceprezesie. No i na początek pytanie, jak wyglądają obecnie struktury naszego klubu, naszej Lechii?
To jest bardzo dobre pytanie. Myślę, że dla wszystkich kibiców, ale i także mieszkańców Tomaszowa to taka ciekawostka, co się dzieje przed sezonem, przed kolejną częścią, czyli rundą wiosenną. Jak wygląda sytuacja, bo wiemy, że także z mediów, że była sytuacja trudna w klubie. Na szczęście udało się to uporządkować, ale tak do brzegu i od początku. Przede wszystkim jako Tomaszowskie Centrum Sportu w imieniu gminy miasta Tomaszów odpowiadamy za sport i rekreację tak naprawdę. Oczywiście wiodącymi dyscyplinami jest łyżwiarstwo, siatkówka i rzeczona piłka nożna i właśnie jako TCS zajmujemy się Lechią, tą całą tradycją, która należy do Lechii, no i przede wszystkim teraźniejszością, bo oprócz trzecioligowej drużyny, która jest dla nas oczkiem w głowie, to jest jasne, ważnym elementem jest Akademia Piłkarska, gdzie ponad 400 dzieci już ćwiczy, trenuje. Wiem, że wszyscy rodzice, jak i wszyscy młodzi piłkarze chcieliby być Robertem Lewandowskim, ale miejmy nadzieję, że te początki tutaj właśnie w Lechii, w tym ponad stuletnim klubie będą bardzo korzystne dla nich i będą zdobywać to doświadczenie z bardzo fajną kadrą trenerską, z którą pracujemy. Natomiast wracając do drużyny, ja się bardzo cieszę, że jako TCS możemy współpracować tutaj z nowym trenerem, z Bartoszem Grzelakiem, który złapał bardzo dobry kontakt, mam wrażenie, z drużyną. Te przygotowania do rundy wiosennej idą zgodnie z planem i my właśnie jako TCS podpisujemy umowy z zawodnikami, z panem trenerem. Staramy się zapewnić tutaj jak najlepsze warunki na tym odnowionym obiekcie na stadionie. No i mam nadzieję, że także te wyniki piłkarskie przełożą się, że kibice będą zadowoleni. Nie jesteśmy w różowej, łatwej sytuacji, ale dzięki tutaj miastu, dzięki różnym sponsorom, ludziom dobrej woli i także kibicom, mam nadzieję, że ta runda będzie wiosenna i bardzo dobra.
Pierwszy etap przebudowy obiektu za nami. Proszę powiedzieć, czy wszystkie te remonty szły zgodnie z planem i co zostało do tej pory zrobione na Stadionie Miejskim imienia Braci Gadajów?
To przebudowa stadionu, w związku z tym wszyscy, mam wrażenie, czekamy na to, by piłkarze mogli już zagrać na trawie, a nie na sztucznym obiekcie. Chociaż oczywiście bardzo się cieszymy, że można z niego korzystać i że do tej pory piłkarze osiągali tam także dobre wyniki. I rundę wiosenną musimy nadal niestety, no mówię niestety, bo myślę, że wszyscy czekają na tą główną płytę, ale zacząć na sztucznej nawierzchni. Oczywiście jest to związane z trawą, która musi się ukorzenić, musi być dobra, nie chcemy stracić tych środków, które zostały przez miasto tam włożone, ale wygląda to bardzo dobrze. Czekamy na pogodę, zobaczymy, jak to będzie wyglądać i już wstępnie mogę powiedzieć, że na pewno te pierwsze mecze będą na tak zwanej sztuce, na co serdecznie zapraszamy. Natomiast szykujemy się na taki debiut, mecz otwarcia, mogę powiedzieć, tego nowego obiektu, który już w kwietniu, w szczegółach będę oczywiście informował, ale mam nadzieję, że już tam wszyscy kibice przyjdą. Szykujemy nie jakąś wielką pompę, wielkie otwarcie, ale myślę, że ten pierwszy mecz będzie naprawdę przy pełnym oświetleniu na tym odnowionym obiekcie i wszyscy tam się spotkamy.
Oczywiście też będziemy informować na naszych social mediach, także obserwujcie. Powiedział Pan o tym, że płyta boiska została przebudowana. Oświetlenie. Co jeszcze zostało zrobione na obiekcie?
Bieżnia, to jest bardzo ważne, oczywiście może nie bezpośrednio związane z piłkarzami, ale bieżnia już jest wykorzystywana przez tutaj biegaczy tomaszowskich. Ja się bardzo cieszę, bo faktycznie zarówno w dzień, jak i wieczorami jest ona używana. Zaznaczam, że trzeba zgłosić tutaj u nas właśnie w naszej siedzibie w arenie, że chcemy korzystać z tej bieżni i można wtedy tego dokonać. Trzeba stosować się do regulaminu, bowiem nie można tam biegać na przykład w kolcach, na co chciałbym zwrócić uwagę, ale faktycznie i oświetlenie, i bieżnia, i płyta za chwilę zostanie także udostępniona. No i pamiętajmy też o tym bocznym zapasowym boisku, gdzie dokonano także odnowienia nawierzchni trawy. Tam Akademia korzysta też z bocznego małego boiska. W związku z tym dużo jeszcze prac przed nami, ale już wiele udało się zrobić, w co zainwestowało oczywiście miasto, a za chwilę no, kolejne etapy budowy.
Trzeba jeszcze dodać ważny element, zmiana zegara. Zmiana zegara, stary zegar tradycyjny, historyczny wręcz zostanie zastąpiony telebimem. To jest kolejny nowy element.
Dokładnie, kolejny nowy element elektroniczny. Ja już zapraszam serdecznie sponsorów, byśmy mogli się tam reklamować i pomóc także klubowi. Prowadzimy takie rozmowy i to będzie też fajny element, by przed meczem, w przerwie meczu, po meczu wykorzystać ten telebim, pokazać właśnie lokalnych przedsiębiorców, którzy chcieliby tu z nami współpracować, do czego serdecznie zapraszam.
Jeżeli chodzi o wstęp na mecze, do tej pory wyglądało to w ten sposób, że na boisku ze sztuczną nawierzchnią sprzedaż biletów nie była prowadzona, każdy, kto chciał, mógł wejść. Jak to będzie wyglądać w rundzie wiosennej zatem?
Na początku oczywiście zaczniemy tak samo, czyli na sztucznym obiekcie nie będziemy pobierać opłat, no ale na tym nowym chcielibyśmy, by to było takie przywiązanie do klubu. Tak naprawdę nie chodzi o wielkie zyski, chociaż oczywiście musimy liczyć te środki, ale przyjmiemy ten cennik, gdy już będziemy mogli uruchomić, to musimy zrobić oficjalnie, formalnie, jako tutaj zarząd TCS-u. Podamy oczywiście tą tą cenę, ale myślę, że tak naprawdę każdy z nas, gdy tą cegiełkę dorzuci podczas meczu, to z chęcią przyjdzie i będzie obserwował przede wszystkim drużynę, ale także jak obiekt się rozwija, bo wszystkie te środki oczywiście wracają z powrotem do klubu.
Powiedzieliśmy o pierwszym etapie prac remontowych na obiekcie. Kiedy zatem ruszy kolejny, drugi etap, ponieważ pan prezydent na swoich social mediach opublikował informację, że w 2025 roku rozpocznie się ten drugi etap prac. Kiedy mniej więcej on ruszy i co zostanie przeprowadzone na tym etapie?
Dokładnie tak, oczywiście to także inwestycja gminy Miasta Tomaszów, ale my jako TCS będziemy zarządzać tymi obiektami w przyszłości i właśnie jest tworzona dokumentacja, według której zapewnień służb prezydenta przetargi powinny ruszyć w maju. Wszelkie dokumenty, jakich jest, proszę mi wierzyć, bardzo dużo, są w tej chwili tworzone. Spotykamy się z projektantami. Ja widziałem oczywiście te projekty, zarówno trybuny, która będzie naprawdę imponująca i to będzie no, taki XXI wiek w Tomaszowie Mazowieckim, historyczne wydarzenie, ponad 30 milionów, także historyczna chwila i inwestycja dla Tomaszowa. Oczywiście to będzie przepiękne zaplecze tak naprawdę dla sportowców, bo nie tylko dla piłkarzy, ale także siatkarzy. I druga ważna inwestycja, czyli hala tutaj właśnie na miejscu tego starego, historycznego obiektu z 1959 roku, który będzie wyburzony, będzie nowa, fantastyczne miejsce dla siatkarzy tak naprawdę, głównie jako ich miejsce do ćwiczenia, czyli hala sportowa. No ale to będzie naprawdę też obiekt taki ogromny, duży, duża inwestycja, które w sumie mają być na około 90 milionów, ale oczywiście nie tylko obiekty dodatkowe, dodatkowy projekt podwyższają inne elementy. Ja się bardzo cieszę, że my jako spółka możemy w tym uczestniczyć. I w związku z tym, tak jak pytanie mówi, kiedy to wszystko będzie, jeżeli przetargi pójdą zgodnie z planem, to na jesieni już tak naprawdę łopata powinna być wkopana, tak mówię kolokwialnie, pod budowę trybuny. Natomiast równolegle będzie także hala, bo prawdopodobnie uda się, by to było jedno zamówienie, jeden wykonawca i w związku z tym także na jesieni te prace powinny się rozpocząć, ale oczywiście proszę wziąć pod uwagę, że to jest proces kilkuletni. Będziemy obserwować, jak to wygląda. Myślę, że wtedy, gdy ta budowa ruszy, wszyscy będą zadowoleni, będą jeszcze bardziej się interesować, co się dzieje, ale już trzeba zaznaczyć, że oczywiście będzie to plac budowy, czyli w pewnym momencie może być znowu skomplikowana sytuacja, jeśli chodzi o rozgrywki.
trzecioligowe. Być może będziemy musieli na jakieś 1, 2, 3 mecze wrócić znowu na sztuczną nawierzchnię. No ale uzgadniamy to wszystko z panem trenerem, by nie było niespodzianki, by piłkarze byli przygotowani do tego, że mogą być takie sytuacje. Będziemy to obserwować, będziemy informować i myślę, że naprawdę jest to historyczna chwila dla Lechii.
Wspomniał pan wiceprezes o mieście, o Urzędzie Miasta. W takim razie jaką rolę odgrywa tutaj w klubie miasto?
No, kluczową. Oczywiście jeśli chodzi o rozwój sportu, to wiadomo, że miasto inwestuje tutaj pieniądze i bardzo się cieszymy, że jest bardzo dobra współpraca z panem prezydentem Marcinem Witko, ale odpowiadającym także za te zadania wiceprezydentem Tomaszem Migałą, a za inwestycje z wiceprezydentem Tomaszem Jurkiem. W związku z tym cały czas się spotykamy, rozmawiamy i my jako Tomaszowskie Centrum Sportu jesteśmy oczywiście spółką, która jest zarządzana przez miasto. W związku z tym jest to wszystko razem i miasto naprawdę, ja to obserwuję jako niemieszkaniec Tomaszowa, jako osoba z zewnątrz, że faktycznie i duże środki są inwestowane w miasto i bardzo fajna przyszłość czeka tutaj Tomaszów. No, w tym miejscu, w którym jesteśmy, nie sposób powiedzieć także o arenie lodowej, którą zarządzamy i już za kilka dni tak naprawdę Puchar Świata, czyli wielkie wydarzenie światowe tutaj w Tomaszowie Mazowieckim, na co serdecznie wszystkich zapraszam. W związku z tym naprawdę bardzo dużo się dzieje. Miasto nie szczędzi środków i tutaj też ukłon oprócz dla prezydenta i jego służb, także do radnych Rady Miejskiej, którzy uchwalają budżet i to też jest ważne, byśmy wszyscy razem czuli się, że to jest ważne to, co robimy. Robimy to dla sportu, dla lepszego życia, ale przede wszystkim także dla młodych ludzi, którzy chcą tutaj być związani z Tomaszowem i tutaj ćwiczyć.
Na zakończenie pytanie odnośnie przyszłości, ponieważ poznaliśmy to, co teraz się dzieje, przedstawił to Pan jak najlepiej. Natomiast jaki cel będzie przyświecać klubowi w najbliższych czasach? I pytam tutaj zarówno o te aspekty sportowe, jak i infrastrukturalne.
Oczywiście boisko weryfikuje wszystko i miejmy nadzieję, że te wyniki będą bardzo dobre. Tak jak powiedziałem, współpraca z nowym trenerem układa się dobrze. Z piłkarzami, jak rozmawiamy, także czują ten klimat pozytywny. Miejmy nadzieję, że faktycznie przełoży się to na wyniki. Tak jak mówimy, no, na tą rundę cel jest jasny i myślę, że nie będzie z tym problemu. Tutaj trzecia liga w Tomaszowie Mazowieckim powinna być, ale wiadomo, że apetyt rośnie w miarę jedzenia i łącznie z tą przebudową infrastruktury Myślę, że ten cel powinien być co najmniej drugoligowy na ten moment. Jak będzie dalej, zobaczymy, nie można nic obiecywać, to także zawodnicy muszą się wykazać. I w związku z tym no, teraz jest taki moment, może trochę za 5 dwunasta tutaj w Lechii, czyli zarówno budowa zespołu z nowym trenerem, zarówno za chwilę rozpoczęte inwestycje. W związku z tym mamy nadzieję, że to wszystko będzie szło równolegle i będziemy to obserwować. Zapraszam też bardzo serdecznie tutaj do wspomagania klubu. Jeszcze raz podkreślę, że no ważni są tutaj partnerzy, sponsorzy, by poczuli ten klimat, bo przez sport najlepiej się też reklamować swoje dokonania i naprawdę nie chodzi czasami o wiele. Sporo małych przedsiębiorców, małych firm wspiera klub i za to im bardzo serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że będzie tak dalej i jesteśmy otwarci na każdą pomoc.
Naszym rozmówcą był Tomasz Łuczkowski, wiceprezes Tomaszowskiego Centrum Sportu. Bardzo serdecznie dziękuję i oczywiście do zobaczenia.